Najbardziej dynamiczna prowadząca. Najbardziej roziskrzona wokalistka. Zaprasza do wspólnej zabawy. Kayah znów zabierze nas w muzyczną podróż. Magiczny wehikuł czasu przeniesie nas w przeszłość. Razem z zaproszonymi gośćmi będziemy wspominać największe przeboje minionych lat. Atrakcji nie zabraknie. To było grane. W niedzielę o dwudziestej dwadzieścia pięć. Najbardziej dynamiczna prowadząca. Najbardziej roziskrzona wokalistka. Zaprasza do wspólnej zabawy. Kayah znów zabierze nas w muzyczną podróż. Magiczny wehikuł czasu przeniesie nas w przeszłość. Razem z zaproszonymi gośćmi będziemy wspominać największe przeboje minionych lat. Atrakcji nie zabraknie. To było grane. W niedzielę o dwudziestej dwadzieścia pięć.